Siemano, witajcie, z tej strony Simon. Dzisiaj gramy z widzem Spoconym Antosiem. Widziałem, yy, serdecznie pozdrawiamy Antek Moskal. Antek Moskal powiedział, napisał Spocony Antoś i ton, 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 ton. Dlatego robimy trzeci odcineczek z nim. Oczywiście, jeżeli chcecie trzeci odcineczek z mister Krzywy Cassiano, to oczywiście piszcie w komentarzach pod dowolnym filmem, bo nie mówiłem, że po tym co trzeba. Tak więc pod dowolnym filmem piszcie w komentarzach, jakie y, je, jego nick. Y, oczywiście, że on jest najlepszy, czy takie coś, żebym wiedział, że nie chcecie go <laughs> jakby dać do y, eliminacji, tylko po prostu y, chcecie nagrać, żeby był kolejny z nim filmik. Y, no to zaczynamy. Oczywiście dzisiejszy temat odcinka to jest Fortnite Challenge, dlatego, no bo wiem, że miało być, że jednostrzałowiec to będzie Fortnite luźna gra, ale damy challenge, dlatego, no bo pozdrawiamy serdecznie Zychu Malczewski. Sorry, jak źle przeczytałem, ale tak yy, mi się wydaje, że dobrze przeczytałem. Napisałeś nam yy, challenge, yy, a, no, napisałeś nam challenge tylko Sky, no Skybase Challenge, tak? Dlatego yy, napisałeś nam Skybase Challenge, dlatego robimy Skybase Challenge i zobaczymy, bo na jednostrzałowcu to jest bardzo bezpieczna e, gierka, dlatego, no bo zawsze możesz skoczyć i to ci nie zada H P, dlatego tak na spokojnie. A oprócz tego mamy jeszcze grapplery i tak dalej, wszystko to jest bezpieczne. Mam nadzieję, że uda nam się wy wykończyć tą gierkę dalej na Skybase'ie. No i będziemy walczyć potem jeden na jeden. Nie wiem, czy to się uda, mam nadzieję, że tak. E, a żeby nam się to udało, to nasz kanał z dzwoneczkiem, żebyście nie przegapili żadnego naszego najnowszego filmu. No i oczywiście dajcie lajka pod tym filmem, no bo mam nadzieję, że wam się będzie podobał. Tak więc zaczynam. Serdecznie polecam też inne filmiki, na przykład Odkrywamy Mema odcinek trzy, tam też jest coś powiązane z Skybase'em, dlatego zapraszam was do oglądania. Coś jeszcze? Spocony? Antoś?
Chyba nie.
No chyba nie. Tak więc trzeba mieć jakąś mega snajpę tutaj.
No ja już mam.
Ej, to jest jednostrzałowy, to jest najlepsza gierka na Skybase.
Choć ja już mam. I mam jeszcze co?
O, mamy chyba ten. Yeah, yeah boy.
Ja boy.
To, spróbuj to powiedzieć z, przygry z przygryzionym języczkiem. Oh yeah, boy.
Ja.
<laughs> No.
Oh yeah, boy. Ale ja. Nie da się.
No chłopie!
S?
Mm. A, że mi się nie chce zedytować ścianka, okej.
Nas.
A czy schody? O, co to jest?
O, mamy... Aha, w sumie poduszki nam nie są potrzebne.
Są.
Nie są.
Są. Chcesz?
Nie, bo nawet jak spadniemy.
Chcesz?
Mm, mogę.
Nie. <laughs> Ej, chłopie. Ty nie idziesz ze mną.
Pa.
Nauczyłem się edytować schody, widzowie. Naprawdę.
Panato, panato, panato.
Naprawdę.
Chodź tu.
No.
Chodź tu. Patrz, trafiam teraz snajpę w kogoś.
O ty. Za wysoko trochę ja sobie.
Patrz.
No nic.
Patrz na to, patrz na to. O.
Nie!
Dobra, masz. Ale patrz. Ja chciałbym.
No na pewno to. O, jaki z ciebie gość.
Ha! Ej, szczerze to przez przypadek.
A, granaty mi jeszcze podbierze. Okej, okej, dobra. Tak się bawimy. Jak, widzowie, jak teraz mi wypadnie coś fioletowego, to piszcie w komentarzach fioletowe.
Tak się bawimy. To strzelacie łapkę.
No, łapkę to i tak.
O, mi wypadło. Strzelacie łapkę.
Co? Pokaż.
Sztucer.
Zaznacz.
Nie no, ja bym oszukiwał.
No zaznacz, jeszcze nie widziałem, czekaj.
No Jezu. Hm.
<laughs> Widzowie!
Zjedz za kukurydzę tam lepiej.
Widzowie! Ja tego nie mogłem wziąć. Nie, zawiesiło mi się coś.
Oj, szybko. To ja sobie biorę tylko sztucer. Zjedz za grzyba. Uspokoisz się.
Sam jesteś, no dobra. Już nie oszczędzę sobie słowa.
O, mam jabłka.
Dobra, jak gdzieś tu muszą być sztabki.
Jabłka, dobre są.
Widzowie, tu są chyba sztabki zawsze, tak mi się zdaje, albo i nie.
No, które biorę.
Widziałem. Chłopie, ja mam tysiąc sześćset, a ty masz dwa, dwa, dwa dwieście. Nie denerwuj mnie.
Widziałeś?
Nie chcę.
Ale śmieszne.
Nie chcę.
Kurde. Ej, my nie zbieramy mac.
Chłopie.
Skandal.
My się tutaj bawimy, widzowie, a nie zbieramy maców.
Ała, to bola... Co? O co chodzi?
Co? Nie wiem. Zbierajmy.
Mogę użyć tej impulsy?
No, wiesz. No, dawaj, jedziesz. I grapple i leczysz.
Oby tu nikogo nie było.
No i zbieramy tutaj macy, jest bliżej strefy.
A nie idziesz sobie po tamten lód?
Mm, tutaj mamy niebieski sztucer.
Mamy auto,
Niebieski sztucer tutaj mamy. Ej, chodźmy do lasu sobie, będziemy zbierać drewno, bo ja tutaj nawet mam trochę tego innych maców, a nie mam już.
które biorę. Ty widziałeś, jak mnie wybiło?
A nie mam siedemdziesiąt maców, dobra, git.
Masz grappler.
Git. Okej, thanks. Dobra, zbierajmy macy. W razie, w razie czego mamy auto.
A jak? <clears throat> Dawaj autem na Skybase wjeżdżamy.
Myślisz?
Myślę.
Dobra.
Ja o dużych rzeczach myślę.
No tak nie widać.
A, okej.
<laughs>
Dobra, zapamiętam to. Okej.
Dobra. O, mam złoto.
Ja mam tysiąc drewna.
A ja mam dwieście drewna.
No, a chciałbyś, grappler? Chciałbyś?
No, chciałbym.
<gasps> A patrz, co tam jest.
Chłopie, jaki bambik.
No, jaki bambik.
Z ciebie jest.
Co? Chciałbyś takie? Albo takie? Które byś chciał?
No, chciałbym.
Prawa czy lewa ręka? A może prawa.
E, ja myślę, że prawa.
A to lewa. Jednak.
No to daj lewą.
No to to była lewa. To co wziąłeś?
To daj obie. <laughs>
Tyn, tyn, tyn.
Dobra. Ej, my nie zbieramy znowu maców.
Dawaj, lecimy na tartak. Ja mam!
Znowu maców. Aha, dobra, no to ja będę budował. Zaklepuję. Ja buduję. Zaklepuję. Ja buduję. Zaklepuję. Ja
Ej, widzowie, Simon się zaciął.
buduję. Zaklepuję. Nie!
Strefa idzie!
To chodźmy do lasu.
Po co?
No bo będziemy zbierać drewno.
Dobra, ja tutaj kładę jump pada.
I może zacznie...
Kurde, jak...
Żeby mniej, żeby...
Dawaj z tej górki zaczniemy.
No właśnie, żeby mniej tego.
O, wow! Simon, ale ty myślisz. Tyn, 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 tyn. Ej, może ja ci dam jabłko zjedz, żeby nie, żebyś nie był na hita.
Ja jeszcze... No, <laughs> to... ale mi to pomoże.
No bo wtedy nie jesteś na hita.
Ta, na pewno.
Na pewno.
No. Już to widzę.
O, grappler.
Może...
Też?
No, chcę. Ja cię, Stefan, przecież bije mega dużo.
Nic nie bije.
Aha, to dobra, to mogę sobie chodzić po strefie.
No. Strefa nie bije. Ej, czemu ty zgin...
Chłopie, jak to nie bije?
Simon, nie troluj. Ty, to bije.
Chłopie, Stefan. A co myślałeś?
Dobra.
Ja nie mogę, bambiczku. Weź moją kartę i chodź mnie odwróć i robimy Skybase'a.
Co to?
Tyle ile maców mamy, to tyle mamy.
No ja nie dojdę.
Nie bój się. Twoje życie i tak jest marne.
Nie boję się. Nie, no, jednak się boję.
Zjedz sobie jabłko, chłopie!
Nie muszę.
Dawaj, daj furgonetkę. I sobie zaczniemy budować.
O, furgonetka jest.
I daj mi, daj mi, daj mi, daj mi tysiąc maców. I sobie zaczniemy budować. Ja zacznę. Albo osiemset.
Nic ci nie dam.
<gasps> O mnie zapomnij, o mnie się nie martw, ja sobie <laughs> radę dam.
Simon reklama chyba.
<laughs> Dobra. A te granaty nie biją?
Nic nie bije, jak to jest grawitacja.
Aha. A, logika Simona. Myślałem, że one są fajne, bo można na blisko rzucać. To jest słabe.
Trafiłem kogoś! Wow!
Nie trafiłeś.
Najlepszy. Trafiłem.
Nie.
Tak?
Dobra, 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 jedziemy, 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 jedziemy.
Już? Skybase?
No, chłopie, no tak. To daj mi trochę maców.
To se zbieraj mac.
Chłopie, przecież... Bambiczku mały jesteś. Bambiczkiem jesteś.
A może ty?
Dzięki.
I zaraz ci je zabiorę.
No, dziękuję. To ty zacznij, ja do ciebie dojdę. O mnie zapomnij, a może cię skolaps? Ja sobie radę dam. Chłopie, nie, nie buduj, nie buduj, bo ty źle budujesz. Chłopie, zostaw, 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 totalnie zostaw. Okej?
Czemu?
Nie buduj, nie buduj, bo źle budujesz. Nie wiem, czy da się źle budować Skybase'a. Chłopie. Ej.
<laughs> Co robisz?
Bambiczku, skolapsowałeś mnie.
Nic się nie skolapsowałem.
Tak.
Ta gra już trwa za długo. Dawaj, dawaj.
Dobra, no, no dawaj szybko, bo ty źle, bo ty źle ten.
Uuu. No to mam budować?
No, nie, ja buduję. O, brawo. W końcu ci rozum przyszedł do głowy.
A przecież to jest i tak bez sensu.
Nie. Bo wtedy mniej cię widać.
Tak.
A, nie, a może jeszcze bardziej, co może skrócę.
Kurde, ale taktyki Simon.
No, no. Ja patrzę, czy nikt nie kolapsuje.
Oprócz Simona, no to chyba nikt nie kolapsuje.
Nikt nie kolapsuje. <laughs> A to jest ten kolaps master.
A jak?
A jak? No, za chwilę ci się skończy ten.
Co mi się skończy? Ty, bo zaraz będzie budowanie.
No właśnie, za chwilę ci się skończy budowanie.
Hmm, boję się.
Ja się nie boję.
Ja buduję ten. No, płytki.
O, już!
Dobra. To dawaj, ja buduję, ja buduję.
Ale nie tak!
No wiem, czekaj. No i chłopie!
No to buduj.
Sam jesteś bambiczkiem.
No jakby ci tak skolapsować? Co?
Chłopie, aż nawet się nie waż. Nie waż się mnie kolapsować.
Ciekawe, czy ktoś... Nie, nie, nie robi Skybase. Widzowie, jak ten Skybase się uda.
To dajecie sto złotych. <laughs> Każdemu z nas. <laughs> Nie no, żartuję.
No nie, dobra, stój, stój, jesteśmy w strefie. Teraz podwalamy Simona.
Czekaj, zejdź stąd, zejdź stąd. Zejdź stąd.
Po co?
O, będziemy robić takie coś.
Co ty? <laughs> No i teraz jak?
Fajnie, co nie? Chłopie! Coś ty zrobił.
No buduj.
Dobuduj się do mnie, masz tyle maców, że dasz radę. Ej, nie, nie kolaps. Chłopie, nie kolapsuj. Masz... Ma, masz...
No ja nie mam maców!
Masz typ, typie tyle maców.
Nie mam już!
Masz, no to grapplerem dojdź. Z, albo z farmi i dojdź.
Nie mam grapplera.
To z farmi i dojdź.
To ty dojdź do mnie.
A że, aha, że chłop do mnie leci jakiś?
No ej! Leci.
Dobra, to chodź, do, dojdź do mnie.
No nie da się.
No jak to się nie da?
On cię kolapsuje.
Nie.
Patrz, ja go zabiję. On cię skolapsował. Simon, nie bój się. Ojej. Leży.
Dobra. Tak więc widzowie, niestety ten kolaps się...
No. Dobra, ej, wchodzimy na Skybase'a.
Znaczy... Dobra, może być. A ile masz mac?
Dawaj, bo on miał dużo maców.
O, dobra, chłopie, no. Znaczy ja mam dalej siedemdziesiąt pięć, dlatego tak słabo, ale jeżeli ty masz sporo, no to jasne, dla mnie jest okej. O, jedziemy.
Jedziemy dur. A nie, to nie można tak.
Chłopie, nie!
Cii.
Ja się, ja już się no, nie dobuduję.
Co się nie dobudujesz?
No mam mało maców i jeszcze nie ten.
To weź grapplerem.
Ja nie mam graplera.
<laughs> Albo pozbieraj.
Nie mam graplera, dobra, no. Chodźmy do strefy, pozbieram i wyjdę.
No.
Widzowie, jeszcze ten Skybase może się udać. Takimi małymi potyczkami, ale może się udać.
Widzowie, sześć osób. Dobra, jestem w strefie.
Coś ty powiedział?
Co ty... Co ty robisz?
Ej, dobra, dobra, nie, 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 nie stój tam. Jakiś gościu mnie zabił. Za chwilę dostaniesz heada i co?
No i zginę.
No właśnie.
Czy, czy tam jest... Patrz, co tam jest.
Ej, co to się stało?
Nie wiem.
Co to się stanęło, widzowie? Popatrz tam jeszcze raz.
Jakiś cheater. Patrz, tu, tu jest urwane.
Albo zrobił tak, że to jest niewidzialne, jakby, że wiesz, że zniszczył to tak, zniszczył to tak, że prawie, że jest niewidzialne.
Nie, nie da się. Znaczy...
Proszę!
Patrz! O nie! O! O! O!
Co tu się stanęło?
Widzowie, ja sobie tylko przetrażę.
Widzowie, bez komentarza, co tu się stanęło?
Widziałeś tego fraga? Jak, jak ja to wygram,
To daję ci... To widzowie, jak on to wygra, to...
to, to Simon na filmie kupuje mi gifta.
O nie.
Za dwieście.
Aha. No dobra, możemy tak ustalić.
No to ja się chowam.
Aha, dobra. Chłopie, tak nie ma. Musisz, musisz się...
Tutaj damy, damy rekinka.
Okej, okay, ale musisz zrobić jeszcze pięć... Yy, znaczy, jeszcze musisz zrobić przynajmniej trzy fragi.
Nie, jednego. Nie da się teraz zrobić trzech.
Dwie. Dwie.
Nie, bo oni...
Dwa fragi.
Dobra. Jak mnie znajdziesz ludzi.
Pozabijajcie się, chłopy, pozabijajcie się.
Tylko gdzie oni są?
Pozabijajcie się, chłopaczki.
Gdzie oni są?
Pozabijajcie się, chłopaczki.
Niemożliwe, że są na Skybase.
Pozabijajcie się. Pozabijajcie się, chłopaczki.
Ej, ale niemożliwe, żeby byli na Skybase.
Pozabijaj... Są na tych budowlach.
Tutaj żadnego Skybase'a nie ma.
Pozabijajcie się, chłopaczki. Pozabijajcie się. Pozabijajcie się. Tam się jeden boksuje.
Gdzie?
Pozabijajcie się. Po prawej. Pozabijajcie się, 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 no.
Tu? To ja tu byłem.
Pozabijajcie się. Masz skrzynię po prawej.
Nie da się na tej grawitacji.
Ale się dobrze, dobrze się buduje na tej grawitacji.
No.
Pozabijajcie się, chłopaczki.
O nie.
Jaki bambik. Jaki bambiczek. Maluch.
Jak zrobię, ty- Simon, mogę zrobić jednego fra fraga, ale będzie to trickshot.
Eee. Jaki bambiczy, pozabijajcie się, bambiczki.
No, a gdzie oni są?
Gdzie?
No ja nie wiem gdzie.
Ej, do Skybase, dawaj.
No ale ich nie ma. No zniknęli.
<laughs> Cztery osoby dalej.
Widzowie.
Wszyscy w krzakach kampią. Wszyscy krzaki. Ale masz przynajmniej dwa fragi, chłopie.
Chyba, że są w tym budynku. No ej, strzelał ktoś.
A jeżeli nie, a jeżeli ci się...
Strzela do mnie.
Chcę tylko ci powiedzieć, że jeżeli się nie uda, to ty mi kupujesz, żeby nie było.
Nie, nie, nie.
To, to nie, to ja to bez zakładu. Widzę, czy to jest sprawiedliwe, że nikt się nie zakłada? Nie. Tak więc...
No gdzie on jest? O?
Albo tak, albo nie. Nie chcesz adrenalinki? Za dwieście. Przecież ty pewnie masz dużo fałdolców.
Właśnie, że nie.
Ile masz?
Mało. No nie ma tych...
Jeden K?
Nie no, rozpłynęli się.
No dawaj, musisz zrobić jeszcze dwa fragi, żebym ci kupił.
Ale ich tu nie ma.
A jeżeli nie zrobisz...
Nie, nie. Jak oni są... Czekaj, jak oni są tutaj, na siorbanych, to ja wychodzę. To już, już nie gram w tą grę. No bo gdzie oni by mogli być? Patrz, strefa się już zmniejsza.
Weź sobie zrzut. Weź sobie zrzut.
Po co mi zrzut?
No, a co ci doda? Poczekasz sobie. Nie ktoś do ciebie strzelał, dlatego na pewno nie.
No, nie strzelał. Chyba.
Strzelali do ciebie. Staniesz chadzika za chwileczkę. Za chwileczkę ty. Dostaniesz pięknego hedzika. O właśnie ty, ty, ty.
Ja już jestem prawie na maksymalnej wysokości. I nikogo tu nie ma, widzowie.
Będą cię kolapsować, to wiadomo.
No i... Ale ich tu nie ma.
Są. Mówię ci, kapio w krzaczku. Musisz zrobić jeszcze dwa fragi.
Oni są nasiorbanych.
Już musisz. Zostały trzy osoby.
Jak? Ej, było coś...
Dwa teamy. Chłopy się tam pozabijały.
Oni są razem.
Zabili tego trzeciego.
No ale gdzie?
Może są w domku.
Nie, bo nie było żadnych strzałów.
Jak oni sobie tam kampią z rybkami, ale musisz zrobić jeszcze dwa fragi. Akurat jak ich zabijesz, zrobisz wina, no to... Znaczy, tak naprawdę to musisz zrobić wina, dlatego to akurat ci się zaliczy. Musisz ich zabić, to dwoje.
Ej, gubi się w burzy! Ktoś się zgubił w burzy.
To myślę, że tak jest. Oni tam walczą.
A jak wygram?
Ale musisz zrobić jeszcze dwa fragi, dlatego tak nie wiem, jak to to zrobisz.
No to nie, ja, to ja się nie zakładam.
Musisz, musisz sam się zabić, musisz sam się zabić i kogoś zabić. To musisz, jakby możesz zrobić sam się...
Nie, ja, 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 ja wychodzę z tego zakładu.
No przykro mi, nie można wyjść.
Nie, ja, a ty mogłeś.
Nie.
No ale go tu nie ma, no.
Przykro mi, już. Widzowie, jak sobie wybrać y, ten za dwieście?
Nie.
Sobie wybrać.
Żaden. Nie, nie, ja, ja się nie zakładam.
Może widzowie jakąś emotkę fajną, nie wiem. Jakąś na przykład jedzenie pizzy, a nie jedzenie pizzy, no.
No i co się stało?
Haha. To dobra, to ja ci zaraz powiem, ja ci zaraz powiem jakie.
Nie, ja ci nie kupuję.
Dobra, jak się zabijesz teraz, to zaliczam ci.
Nie da się już.
Haha, zakupujesz.
Ale nie da się! Nie, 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 nie.
Kupujesz? Tak więc widzowie takim <laughs> fajnym akcentem, że kupuje mi spocony na coś.
Nie, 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 nie.
A nie, dobra, wychodzimy do lobby, do lobby i kupujesz mi.
Nie!
Może być dzisiejsze.
Nie. A ja nie mam fałdolców.
Ile masz?
Dwie, nie, mam sto pięćdziesiąt, bo kupiłem kar...
Ta, na pewno. Tak, tak, tak.
Tak, tak. I czekaj, ja sprawdzę na powtórce, gdzie oni byli.
Tak, tak. To się... Nie, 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 dawaj kupujesz. Zaraz ci powiem widzowie. Dzisiejszy ten to będzie może za dwieście coś. Yy, tysiąc, nie, to to no nie, nie.
Nie ma chyba nic fajnego. Ale ja nie, nie mam...
Yy, o, o, czekaj, mam, mam odparzony albo yy, szakal.
Simon. Nie, nie, ja, ja nie mam fałdolców.
Chłopie, kupujesz, albo odpa- dobra, z dzisiejszego sklepu coś za dwieście. Jak, yy, zrób mi niespodziankę. Dobra, dawaj, no. Coś za dwieście.
Nie będzie niespodzianki, niestety.
Był, był zakład, był zakład. A sobie powiem pizzę. Był zakład. Bądź mężczyzną.
Ale zrobiłem e, dwa fragi.
Ale nie, ale miałeś zrobić od tej pory. Przyjąłeś zakład bez odwrotu. No kupujesz, no co ja mam więcej. Widzę, piszcie w komentarzach, ale i tak mi...
Nie. Nie.
Nie, kupujesz mi. Chłopie, kupujesz. Czemu ty jesteś w grze?
Bo patrzę, gdzie oni byli.
No gdzie?
Dawaj, kupujesz. Dobra, widzowie, żeby nie przeciągać, powiem wam, co mi kupił, dlatego do zobaczenia. Cześć.